Witajcie, witajcie. Dzisiaj raport fiskalny dobowy środa. Udało się wysłać sto jeden przesyłek, co wygenerowało cztery tysiące siedemset czterdzieści pięć złotych przychodu. Aktualny przychód wynosi dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści cztery złote. I temat dzisiejszego odcinka, taki główny temat można powiedzieć, bo mam do poruszenia kilka wątków. Rozważam taki kredyt pięćdziesiąt tysięcy złotych, chciałbym sobie, e, wziąć, ponieważ mm, bardzo mocno szykuję się do okresu świątecznego i tak naprawdę końcówka sierpnia i cały wrzesień jeszcze chciałbym poszerzać asortyment. I oczywiście poszerzam cały czas ten asortyment, ale o jeden produkt, dwa produkty, trzy produkty, wiecie, i na bieżąco domawiam, i na bieżąco sprzedaję, po prostu ca-, ta cała sprzedaż, e, idzie i cały czas asortyment jest powiększany, powiększany, powiększany. Aczkolwiek mam na takiej liście mojej kilka produktów, kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt, e, które chciałbym jeszcze dodać do oferty, żeby już tak naprawdę, wiecie, ten październik, listopad, grudzień, żeby już oferty nie poszerzać, tylko żeby tylko tak naprawdę domawiać towar, żeby to już wszystko szło. I tak pomyślałem sobie o kredycie, że mógłbym taki kredyt wziąć, takie pięćdziesiąt tysięcy złotych i te pięćdziesiąt tysięcy złotych wydam tylko i wyłącznie na towar. No i te pieniążki myślę sobie, że na siebie zaczęłyby zarabiać. Tylko tak sobie myślę tak, trzeba wszystkie dokumenty znowu, trzeba jechać do banku, trzeba złożyć wnioski, trzeba to, trzeba tamto, znowu kupa roboty z tym, potem trzeba to ubezpieczenie, potem już tak naprawdę za miesiąc, jak ja wezmę i wydam te pięćdziesiąt tysięcy, to za miesiąc już muszę te pieniądze zacząć oddawać, yy, powiedzmy, no bo już wiecie, już raty będą spłacane, a znowu jakiś tam kredyt wisi, znowu to, znowu tamto i tak sobie w sumie pomyślałem, że może zaproponuję Wam, może ktoś ma jakieś luźne pięćdziesiąt tysięcy złotych, które mu zżera na koncie inflacja, a ja jest stałym takim moim widzem już praktycznie od dwóch lat i może sobie pomyśli, kurczę, może zainwestuję. Moja propozycja jest bardzo prosta. Rzucam tak naprawdę to, yy, to jest taka zajawka, propozycja, bo jeszcze nawet tego tak dokładnie nie przemyślałem. Wrzucam to w odcinek, bo po prostu chodzi mi to po głowie. Pożyczasz mi pięćdziesiąt tysięcy złotych, podpisujemy tam umowę, wiadomo. Ja za rok o tej samej, w tej samej dacie oddaję Ci sześćdziesiąt dwa tysiące. Czyli, y, dwa tysiące będziesz musiał zapłacić podatku chyba, tak? Bo od zarobku około dwa tysiące będzie podatku, dziesięć Ci zostaje. Czyli oddaję całe, powiedzmy, sześćdziesiąt dwa tysiące. Ja oczywiście tą kasę wezmę, bo już gadałem tam wstępnie z księgową, że od osoby fizycznej na firmę muszę, mo-, mogę pożyczyć. Yy, Podpisujemy jakąś tam umowę, która tak naprawdę jeszcze nie jest przygotowana, ale mówię, jak ktoś będzie zainteresowany poważnie, no to niech mi da znać na maila, yy, nie wiem, tam się dzwonimy czy coś, no bo mówię, bo ja jeszcze tak naprawdę nawet z nikim tego nie obgadałem do końca, tylko tak sobie myślę, że taka propozycja byłaby spoko, bo Bo ja sobie te pieniądze wezmę, o, zamówię za całość, za sto procent tego kapitału, zamówię sobie towaru i ten towar cały rok będzie się mielił, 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 mielił i tak naprawdę za rok spokojnie będę mógł te pieniążki odesłać. Także mam jednoosobową działalność gospodarczą, także myślę sobie, że te pieniążki będą bezpieczne, a pięćdziesiąt tysięcy to tak naprawdę nie jest aż tak dużo. No to tak oczywiście dla niejednego dużo, dla drugiego niedużo. Ale tak sobie myślę, mówię, jakbym to władował w towar wszystko, no to myślę sobie, żebym swoje zarobił, inwestor może też by swoje zarobił. Mówię, to jest propozycja. Jeżeli chcecie coś w tym temacie dodać, no to mówię, piszcie maila, zobaczymy, może coś z tego fajnego wyjdzie. Piję sobie dzisiaj poranną kaweczkę, siódma chyba trzydzieści, siódma czterdzieści, przeglądam moje oferty, wszystko jest ładnie, pięknie, w porządku. Nagle tak wchodzę, nie wszedłem w maila, nie dostałem maila, tylko wchodzę, mówię, kurczę, gdzie są moje wszystkie oferty? Wchodzę, patrzę, sprzedaż zakończona, sprzedaż zakończona. Wchodzę na, na maila, usunęliśmy Twoje oferty, upomnienie od Allegro otrzymałem. Praktycznie moje dwadzieścia ofert zostało usuniętych przez Allegro, całkowicie zostały zakończone. A teraz Wam powiem, dlaczego zostały zakończone. Allegro usunęło mi oferty, oczywiście z mojej winy, no bo znaczy z mojej winy. Ktoś mnie pod, pewnie zgłosił moje oferty, no i jako, że miałem nieregulaminowy opis, no to oferty zostały usunięte. A w opisie było napisane dokładnie to, że tutaj Ci proponuję taki produkt, a na innej aukcji jest inny rozmiar i kolor tego produktu. I za to jedno zdanie, które nie dotyczy danej oferty, wszystkie te dwadzieścia ofert zostało usuniętych. Dobrze, że zauważyłem praktycznie to dziesięć minut po usunięciu, szybko wszystko edytowałem, oferty wznowiłem, no i jakichś tam finansowych nie miałem strat przez to, no ale mówię, jaja jak byk. Siedzę tak naprawdę już, yy, no już kilka godzin siedzę nad tym i poprawiam wszystkie moje oferty. Już tam chyba sto dwadzieścia ofert przeleciałem, jeszcze drugie tyle mam do zrobienia. Myślę sobie, że do wieczora to skończę. No ale taka dodatkowa praca, która się, bo te oferty tak naprawdę od pół roku, pół roku, nie wiem kiedy to się zmieniło, czy to się w ogóle zmieniło, czy ja po prostu cały czas mam złe oferty, yy, po prostu zostały, no mówię, usunięte tylko i wyłącznie przez to zdanie, że na innej aukcji dostępny jest inny rozmiar. I to nie dotyczy danej aukcji, więc oferta zostaje usunięta. No niby, ja, ja to rozumiem oczywiście i rozumiem też, że ktoś mnie podkablował, żeby te moje oferty zleciały, no ale, no ale byłem wielce zdziwiony, o tak. Szybko Wam opowiem, co się dzieje w sklepie internetowym. czterysta jedenaście zamówień już wskoczyło, z czego dwieście zamówień to są zamówienia organiczne, takie przez klientów, no i około dwieście zamówień to są dropshippingowcy. Ostro się tam wzięliśmy do pracy, ciężko pracujemy, wystawiamy aukcje, coś tam się w tym temacie dzieje. No jak widzicie, już od początku miesiąca tak naprawdę minęły dopiero dwadzieścia trzy dni od uruchomienia projektu, a już dwieście, dwieście zamówień od dropshippingowców wpadło. Jest tam, nie wiem, siedem osiem osób, teraz już troszeczkę wymogi zwiększam, e, dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, no to napiszcie mi, jak byście chcieli sprzedawać te produkty, czy macie doświadczenie, po prostu napiszcie mi na maila, no bo Mówię, tam na bieżąco na wszystkie maile staram się odpisywać. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to dajcie znać. Ale teraz już, no mówię, teraz już wymagania są troszeczkę większe, no w związku z tym, że oferty muszą być ładne, piękne, konto musi być zadbane, musisz mieć na to już pomysł. Teraz już nie, nie biorę z marszu, tylko już musi być jakiś pomysł, żeby ekipę dropshippingowców tak jakby wzmocnić, a nie, nie czerpać już od nich, tylko dorzucić coś od siebie, żeby to wszystko pchnąć dalej. I temat jeszcze Ale Asystenta, który Wam polecam, macie link w opisie, mój link tam polecający. Jak się zarejestrujecie, to też dajcie znać. Zarejestrowałem się i teraz tak naprawdę wchodzę sobie rano, wchodzę sobie po południu, wchodzę sobie w różnych godzinach, odpalam tylko program, pyk i od razu widzę wszystkie dyskusje, wszystkie wiadomości, wszystko w jednym miejscu, odpisuję tutaj, no jest po prostu cud malina, dosłownie cud malina. Wydałem tam sto złotych chyba na rok na ten pakiet plus super na moim głównym koncie, ale teraz się spostrzegłem, pomyślałem sobie, że wiecie, że doładuję jedno konto, tak jakby stworzę i mogę sobie tam kont do Allegro dopisać dużo więcej. Mam na razie trzy konta i widzę, że na każdym koncie trzeba doładować. Na tych dwóch pozostałych kontach już nie chcę kupić tego najlepszego pakietu, tylko ten taki tak naprawdę, co daje mi tylko możliwość odpisywania na wiadomości, bo, bo nie potrzebuję tam nic więcej. No ale mówię, no, no to jest mega, mega oferta tak naprawdę, a zaraz Wam pokażę też, dlaczego to jest takie mega, bo zaraz Wam pokażę jakość mojej sprzedaży na innym koncie. O, tutaj jeszcze widzicie tagi ofertowe. Aktualnie posiadasz dwadzieścia, pięćdziesiąt tagów ofertowych. Maksymalna liczba tagów to sto, które będzie tam widział klient. I teraz tak, co do tych tagów ofertowych, to ja do tego też przysiadłem w weekend, też troszeczkę, parę godzin tak naprawdę nad tym posiedziałem, ponieważ miałem tutaj około trzysta dziesięć tagów ofertowych i dwieście pięćdziesiąt tych tagów w ogóle nie dotyczyło moich aktualnych ofert. Były to jakieś stare tagi z jakiejś maseczki, yy, nie wiem, jakieś rzeczy, które sprzedawałem dosłownie rok czy dwa lata temu, które tak naprawdę w ogóle nie opisywały mojego konta na Allegro. Teraz te tagi sobie zmieniłem, jeszcze muszę jakieś pięćdziesiąt tagów fajnych wymyśleć, które będą, no, które będą tak naprawdę opowiadały o moim koncie, o tym, co aktualnie sprzedaję, no bo tutaj wtopa była też niesamowita, musiałem te dwieście pięćdziesiąt tagów ręcznie usunąć, trochę tutaj pododawać, jeszcze of-, w oferty sobie wchodziłem, te tagi tam uzupełniałem. Wydaje mi się, że to dość ważny temat, także wejdźcie sobie też, uporządkujcie, zobaczcie, jak to u Was wygląda, no bo może się okazać, że macie jakieś tagi, a tak naprawdę nie macie w ogóle ofert do tych tagów, także, no także, no mówię, ja na tym w weekend też nad tym siedziałem dość sporo. No i jeszcze teraz wracam do tego tematu Ale Asystenta. Zobaczcie sobie na jedno moje konto, takie dodatkowe to jest konto. Co prawda tam się troszkę sprzedaje, a ostatnio tak zauważyłem, że troszeczkę mniej ta sprzedaż idzie, troszeczkę tam słabiej. Średni czas odpowiedzi w dyskusjach dwadzieścia godzin i cztery minuty. Wymaga poprawy. Terminowe odpowiedzi na wiadomości klientów zero procent. Nieakceptowalny. Minus dziewięćset pięćdziesiąt punktów na dwadzieścia. Średni czas odpowiedzi na wiadomości klientów czterdzieści trzy godziny.
Tak to pięknie wygląda. czterdzieści trzy godziny. <laughs> No jest to nieakceptowalne. Teraz już ten wynik jest dużo, dużo lepszy, poprawiony, bo tam na, na, na tym, na grupie poprosiłem kilka osób, żeby napisali do mnie wiadomość. Szybciutko odpisałem, także, także tutaj już się w ogóle odwróciło wszystko, no i kolejne konto będzie rozwijane.